Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W dniu wczorajszym w jednej, w jednej ze stacji telewizyjnej ukazała się informacja o tragicznej sytuacji w trzech nadleśnictwach gospodarczych Puszczy Białowieskiej. W tych trzech nadleśnictwach gospodarczych, łamiąc prawo, łamiąc system funkcjonowania Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasów Państwowych, doprowadzono do tego, że w tej chwili gnije ponad trzy i pół miliona metrów sześciennych drewna o wartości ponad siedemset milionów złotych. W tych trzech nadleśnictwach wyznaczono obszary naturowe, wyznaczono siedliska priorytetowe i gatunki priorytetowe. Na wskutek destrukcji drzewostanów giną te gatunki i giną te środowiska. A więc sytuacja jest niezwykle istotna. Jest to typowy przykład, w jaki sposób rząd Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego niszczy zasoby przyrodnicze i niszczy system funkcjonowania polskich lasów państwowych. Chcę równocześnie powiedzieć, że w tym rejonie, w tym rejonie <clears throat> miejscowa ludność, która jest dziedzictwem, której te zasoby przyrodnicze są dziedzictwem kulturowym, cierpi nawet na brak opału. Miejscowości takie jak Białowieża i miejscowości Puszczy Białowieskiej sprowadzają węgiel, wysokoemisyjny węgiel po to, żeby grzać u siebie w domach. Natomiast trzy i pół miliona metrów sześciennych drewna gnije. Pani Marszałek, proszę o zwołanie Konwentu Seniorów i wprowadzenie w końcu pod obrady Sejmu inicjatywy obywatelskiej w sprawie referendum w obronie polskich lasów i polskiej ziemi. Referendum w sprawie systemu funkcjonowania Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe, które są wzorem dla całego świata w zakresie realizacji koncepcji zrównoważonego rozwoju. Wzorem, który będzie miejscem również obrad ten system na siedemdziesiątej sesji Organizacji Narodów Zjednoczonych. Będzie w tej sprawie odnośnie zrównoważonego rozwoju mówił i Ojciec Święty, będzie chyba również mówiła w tej sprawie Polska.
Dziękuję, panie pośle.
Bardzo proszę o to, Pani Marszałek, gdyż sprawa jest niezwykle istotna, gdyż zbliża się data pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
Wolny obrót ziemią leśną i rolną.
Dziękuję.
Destabilizujecie Państwowe Gospodarstwo Leśne przed pierwszym maja dwa tysiące szesnastego roku.
Panie pośle, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle. Nie zwołam w tej sprawie Konwentu Seniorów. To już taka tradycja, że każde posiedzenie Sejmu rozpoczyna się od wniosku pana posła Szyszko. Pan poseł Tomasz Górski, bardzo proszę.